Witajcie, moi drodzy, ostatni vlog był chyba miesiąc temu, w grudniu, jak dobrze pamiętam. No nie ukrywam, że trochę straciłem motywację, bo myślałem, że strasznie mały odbiór jest tych vlogów. No ale dostałem tyle wiadomości i też zrobiłem ankietę ostatnio na Instagramie. No i praktycznie 90% było za tym, aby wrócić do tych vlogów, aby było ich więcej. Także postanowiłem, że nagram, bo przez ten miesiąc się sporo działo. Z Koh Samui udałem się do Ao Nang, później było Phuket, Malezja, Dżakart. Teraz jestem na Bali, także trochę, trochę tego było. No i chciałbym Wam pokrótce opowiedzieć, jak wyglądały poszczególne zmiany miejsca, jeżeli chodzi o transport, nocleg, jak to wyglądało. Musiałem sobie trochę przypomnieć na telefonie po zdjęciach. Właśnie to jest piękne, że dosyć sporo robię tych zdjęć. No i teraz mogę sobie przewinąć i mniej więcej zobaczyć, co się działo w tym okresie. Także chciałbym teraz pokrótce Wam to wszystko streścić, ale zanim do tego przejdziemy, jeszcze dwa słowa odnośnie tego koronawirusa, który panuje teraz w Chinach. Często mi zadajecie pytania, jak ja się do tego odnoszę, jaki mam stosunek. No nie będę się tutaj w jakimś większym stopniu wypowiadał, bo nie jestem lekarzem ani żadną osobą upoważnioną do tego, aby zabierać głos w ogóle w tej sprawie. Nie wiem, jak ten wirus się w ogóle rozprzestrzenia, podobno jakąś tą drogą kropelkową, ale nie mam totalnie pojęcia, mogę Wam tylko powiedzieć, co ja sądzę na ten temat. A więc tutaj na Bali nie widzę większej paniki, jeżeli chodzi o tą kwestię. Tak samo nie widziałem tego w Tajlandii czy w Malezji. Dużo się mówi, że teraz bardzo dużo osób chodzi w maskach, czy to na lotniskach, czy w jakichś miejscach publicznych. No musimy zdać sobie sprawę, że w Bangkoku tak naprawdę 70-80% ludzi nie teraz, tylko ogólnie chodzi w maskach ze względu na duży smog. Także no nie widać aż takiej dużej zmiany, chociaż jest wdrożone takie bardziej bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o lotniska, jest sprawdzanie, samoloty, które lecą na przykład z Hongkongu, z Chin, są dezynfekowane, także bardzo dobrze, że jest takie coś w ogóle poczynione. No nie, na pewno nie podchodzę do tego też w taki sposób, że się nic nie stało, że nie ma tego wirusa, bo jak najbardziej ten wirus jest, ale no podchodzę do tego bardziej zdroworozsądkowo. W Polsce tak naprawdę więcej ludzi dziennie umiera na ulicy, na różnego rodzaju podobne grypy. Także no okej, jest ten wirus, ale nie widzę powodu, aby teraz wszczynać tutaj jakąś wielką panikę. Wracam po krótkiej przerwie, bo standardowo karta pełna, musiałem trochę ją wyczyścić. Wybaczcie mi, że się trochę świecę, no ale niestety przez ostatnie 2 dni mnie trochę rozłożyło. Straszny ból żołądka, temperatura, głowa, ale i tak się cieszę, bo 2 miesiące wytrzymałem bez żadnego tutaj zatrucia i innych takich świństw, ale jutro już będzie lepiej, także nie ma co się tutaj przejmować. Teraz wracając jeszcze do Koh Samui, jak wyglądał mój transport tak naprawdę do Ao Nang. Wybrałem formę statku z prostej przyczyny. Jeżeli chodzi o samolot, no wiadomo, jest wygodniej i szybciej, ale samolot kosztował 560 zł, Jeżeli chodzi o statek 900 batów, jest to około 111 zł. Także samolot kosztował 560, statek 110, z tym, że statkiem się płynie około 5 godzin i mniej więcej wyglądało w ten sposób. Właśnie, jeżeli chodzi jeszcze o poruszanie, jest taka aplikacja Go Navi Thailand chyba, ona tam działa i mamy te taksówki na aplikację, tylko że pokazała mi chyba 250 batów za odcinek 3-4 km, także no jest to sporo. No i co śmieszne, wychodzimy na ulicę, warto chwilę poczekać i jadą tak zwane chyba tuk-tuki, jak dobrze pamiętam. I za 100 batów dotarłem tak naprawdę do samego portu. Później przesiadłem się na statek, statkiem do zachodniej części wyspy, tam później przesiadka w busa. Oczywiście to wszystko jest w jednym bilecie, także cała grupa idzie, nie musimy się niczym przejmować. No tylko oczywiście pojawiła się komplikacja, bo podstawili za małego busa. No i mógłbym wsiąść do niego i od razu jechać, ale za mną stało takie małżeństwo z dzieckiem, więc stwierdziłem, no mnie tam nie zbawi, to nic pół godziny, godzinę, a dla nich będzie to na pewno o wiele, wiele wygodniejsze z tym dzieckiem później podróżować. Także poczekałem chyba pół godziny, przyjechał autobus autobusem do Krabi, w Krabi przesiadłem się do busa i tak naprawdę podwiózł mnie pod sam hotel, także bardzo fajna sprawa. Nie wiem, czy wspominałem, 900 batów całość, czyli około 111 zł za cały ten transport. No i jeżeli chodzi o nocleg, no nie ukrywam, że trochę się spóźniłem. Nie udało mi się zarezerwować tego, którego bym chciał, także na jedną noc musiałem coś innego poszukać. I tak naprawdę nawet nie wiedziałem sam, ale jest jeden budynek i są tak naprawdę dwa hotele, bo są dwa wejścia. No i docelowo zarezerwowałem w tym po lewo, no ale coś musiałem znaleźć na jedną noc. No i szukałem coś w pobliżu, zarezerwowałem, okazało się, że to jest w tym samym budynku, tylko z drugiej strony. Ale no niestety ten pierwszy nie był tutaj jakiś za ciekawy, a kosztował 125 zł. W tym było już wliczone śniadanie, ale nie było to jakoś za specjalne. Także jeżeli chodzi o ten nocleg, no nie byłem jakoś mega zadowolony, tym bardziej patrząc na tą cenę. A ten drugi z boku, co jest najśmieszniejsze, kosztował 500 zł na 5 dni, czyli około 100 zł wyszła dniówka. Wliczone były śniadania, na standard o wiele, wiele wyższy. Naprawdę jedna z lepszych miejscówek, jaką miałem do tej pory. Fajnie wszystko, czystość, sprzątane codziennie. No i na dole ta recepcja, taki mini, można powiedzieć, bar, kawa, herbata dostępna 24 na dobę, no i śniadania. Śniadania może nie były jakieś mega obfite, no ale chyba były wliczone za 8 zł, także to nie jest jakiś tam duży wydatek, można później coś tam na mieście dojeść. No i tak wyglądała sprawa tutaj z noclegami. Spędziłem na Krabi chyba tydzień czasu, jak dobrze pamiętam, nie chcę kłamać. No i oczywiście starałem się jak najwięcej zwiedzić. Była taka góra chyba Ao Nang, jak dobrze pamiętam. No i śmieszna sytuacja, bo myślałem, że tam się wchodzi około 15-20 minut, podjechałem skuterkiem, no i idę te 10-15, a tu tabliczka chyba 5 km. Mówię, no super. Wchodziłem chyba z 2-3 godziny, rozładował mi się telefon. Po drodze spotkałem Jurkowa chyba z Rosji, jak dobrze pamiętam.
No i zaczęliśmy coś tam nawiązywać, jakiś kontakt. No i później było takie rozgałęzienie. No i poszliśmy w lewo, idziemy, idziemy chyba przez 10 minut, przez 15. No i on do mnie mówi, że idziemy źle, bo on miał nawigację, mówi, że tam trzeba iść w prawo. Ja mówię, że nie, no chyba idziemy dobrze. On mówi, że nie, idziemy źle i mi pokazuje na tej nawigacji. Ja mówię, no to dobra, zawracamy. Zawróciliśmy, idziemy, idziemy chyba przez pół godziny, dochodzimy, a tam ściana i płynie woda po ścianie. I on mówi, wow, beautiful. Ja mówię, fuck. On po prostu chciał zwiedzić coś innego, chciałem iść na ten punkt widokowy, a on po prostu chciał zobaczyć tą ścianę, jak płynie woda. No dla mnie to nie było nic tak naprawdę, no okej, zwiedziłem, wróciłem się i oczywiście poszedłem na ten punkt widokowy, bo powiedziałem, że nie odpuszczę. No i tam oczywiście pozytywne zaskoczenie, jak zawsze widok po prostu piękny. Spotkałem też dwie dziewczyny, nie pamiętam skąd one były, zrobiły mi tam zdjęcie, także super sprawa. Ale nie było tam za dużo ludzi, ale droga była mega. No, wchodzić przez prawie 3 godziny w temperaturze 33 stopni, no to daje tak porządnie w kość, ale no udało się i to jest najważniejsze. Później jeszcze zwiedziłem wyspę Railay. Płyniemy tam statkiem tak naprawdę za 100 batów, jest to około chyba 11-12 zł, jak dobrze mówię. Warto wykupić bilet w dwie strony, bo niestety może pojawić się ten problem, że jeżeli popłyniemy tam i później będziemy chcieli kupić powrotny bilet, no to sobie powiedzą 2, 3, 4 razy więcej, bo wiedzą, że nie ma innej drogi powrotu stamtąd, bo tam możemy tylko dopłynąć statkiem, nie możemy dojechać ani samochodem, ani motorem, ani nawet na nogach tam dojść, tylko statek wchodzi w grę, także no jakoś musimy wypłynąć. Jakbyśmy chcieli tam zostać, no to noclegi z tego co patrzyłem, no to jest w ogóle totalny hardcore, bo chyba były po 600-700 zł za dobę, no to sorry, <laughs> ale dlatego warto wykupić od razu w dwie strony, 200 batów, chyba około tam powiedzmy 25-6 zł, w tą i w tą i tą stronę. No i tam oczywiście też pojechałem, pierwsze co, no to znalazłem punkty widokowe, musiałem je odwiedzić. Bardzo fajne też wejście. No ale co śmieszne, wybrałem się tam oczywiście w japonkach, wchodziłem po takich skałach przez chyba pół godziny. No i oczywiście rozwaliłem sobie palca, rozwaliłem sobie kostkę, bo jakby inaczej. No ale no niestety za błędy się trochę płaci, ale najważniejsze, że osiągnąłem to, po co pojechałem, czyli zwiedziłem, dotarłem do tego punktu. No i jeszcze jeżeli chodzi o Ao Nang, z takich ważniejszych rzeczy, możemy wykupić sobie wycieczkę na wyspy, chyba tam objeżdżamy 4 wyspy, mamy w tym nurkowanie. Ja osobiście z tego nie skorzystałem, kosztuje to około chyba 1500-2000 batów. Poczekajcie, zerknę sobie, przygotowałem taką listę, aby o czymś nie zapomnieć. Jest to około 180-250 zł, oczywiście są droższe, wszystko zależy, czego oczekujemy. W tym mamy też jakieś tam nurkowania, zwiedzania, no ale to już dobieramy indywidualnie, kto czego oczekuje od takiej wycieczki.
No i jeszcze z takich rzeczy na pewno zachody. Zachody po prostu piękne, szaszłyki, takie kurczaki pieczone. Pierwszy raz w sumie jadłem w Tajlandii, bo wcześniej jakoś nie mogłem się do tego przekonać. Tam zjadłem naprawdę mega takie chrupiące te szaszłyki, po prostu petarda. Zawsze kupowałem sobie przy drodze i jechałem na zachód słońca nad morze. Jeżeli chodzi o same plaże, może nie robiły tutaj jakiegoś większego wrażenia. Zwykła taka plaża, też miałem wrażenie, że jakby ścieki spływały do tej wody. Także jeżeli byśmy chcieli taką naprawdę ładną plażę, no to byśmy musieli jechać na Reje i tam na przykład się położyć, poopalać trochę, bo tutaj nie było jakieś za specjalnie, no ale ogólnie wiadomo, no zależy, czego oczekujemy, czy chcemy odpocząć, pozwiedzać, czy leżeć sobie cały dzień na plaży, no bo to musimy rozgraniczyć. Na koniec jeszcze zrobię na pewno takie podsumowanie, jak już wrócę do Polski, gdzie warto się udać, na przykład jeżeli chcemy odpocząć, jeżeli coś zwiedzić. Mam nadzieję, że dużo osób z tego skorzysta. No i oczywiście, jeżeli macie już jakieś pytania, no to piszcie w komentarzach, to na pewno postaram się to w kolejnych materiałach poruszyć, poszczególną kwestię. Z takich rzeczy jeszcze, jeżeli chodzi o Ao Nang, no to bilet na Phi Phi, bo kolejną wyspą, o w sumie nawet nie powiedziałem, bo już zapomniałem, była Phi Phi. 350 batów jest to około 43 zł. Możemy zarezerwować to online, jest to forma wygodniejsza na pewno, ale wtedy jeszcze dana platforma pobiera sobie prowizję i wychodzi 450-500 batów. Nie widzę takiej potrzeby, ja zarezerwowałem w pierwszym lepszym biurze turystycznym, zapłaciłem 350 batów, odebrali mnie spod hotelu tak naprawdę, zawieźli mnie na statek, statkiem przepłynąłem na wyspę Phi Phi. Bardzo fajna sprawa. Warto właśnie korzystać z takich biur. Już pomijam tą wygodę, że mamy wszystko zapewnione, no to robiąc to na własną rękę musimy kupić bilet na statek i jakoś tam dojechać i tu się kłania taksówka i często kwota tego wynosi o wiele, wiele więcej niż kupimy to w biurze turystycznym. Także zdecydowanie polecam tą formę. Przyjeżdża po nas jakiś tuk-tuk i zabiera też ludzi z innego hotelu, także im się to o wiele, wiele opłaca i nam się też opłaca, bo wychodzi taniej kosztowo. Jeżeli chodzi teraz o wyspę Phi Phi, chyba 2 godziny, no nie ukrywam, że trochę jestem rozczarowany tą wyspą. Spędziłem tam 2 dni, nie przedłużałem już swojego pobytu, bo w jeden dzień zwiedziłem 2 punkty widokowe, do których można było się dostać. No nie ukrywam, że robiły dosyć duże wrażenie, ale tak naprawdę już nie było nic więcej na tej wyspie do robienia. No jeżeli ktoś by się chciał pobawić, trochę rozerwać, no to jak najbardziej ta wyspa jest dla niego. Ale jeżeli chodzi o takie bardziej zwiedzanie, jakiś tam odpoczynek, no to powiem szczerze, że słabo. Chyba żebyśmy pojechali gdzieś tam na ubocze do jakiegoś kurortu, gdzie ceny są 3-4 razy wyższe, mają swoje plaże, no to okej. Oczywiście mogliśmy też skorzystać z wycieczek zorganizowanych na te pobliskie wysepki i też łódką mogliśmy nawet dopłynąć do tej plaży małp, czy jakoś tak, jak dobrze pamiętam. No niestety mi się już nie udało ani to, ani to, bo spóźniłem się z zakupem biletu. Stwierdziłem, że pójdę kolejnego dnia z rana, zarezerwuję sobie, aby opłynąć to wszystko, ale okazało się, że już chyba o godzinie 8 Statek wypływał, no i niestety nie udało mi się tego biletu kupić, a kolejnego dnia już miałem zarezerwowany na Phuket, także niestety z tej opcji nie skorzystałem, więc się tutaj nie wypowiem, ale teraz może Wam pokażę takie małe porównanie plaży, no bo tam z rana mamy przypływ, a wieczorem jest odpływ. No i teraz Wam może tutaj pokażę, gdzieś wrzucę, jak wygląda plaża z rana, kiedy wszyscy leżą, się opalają i kąpią, a jak wygląda pod wieczór. No po prostu byłem w szoku, jak to zobaczyłem. No i oczywiście nagrałem, także teraz mogę Wam to wszystko pokazać. Jeżeli chodzi jeszcze o jedzenie, bo pewnie polecą pytania, no niestety, ale często była taka sytuacja, że z rana, jak już podróżowałem w inne miejsce, no nie było tak naprawdę co zjeść, bo restauracje tam są otwarte od godziny 9, 10, a jak mamy na przykład statek o godzinie 7:38, no to pojawia się wtedy problem. No i często bazowałem tutaj na jedzeniu z marketu. Fajną opcją mają takie gotowe jajka. Gotowane jajka możemy kupić dwie sztuki, chyba kosztują około 2 zł, z tego co pamiętam. Jedno jajko wychodzi złotówkę, więc nie jest to jakaś duża kwota. No już są przygotowane do spożycia. No i też kurczak wędzony, tylko możemy poprosić w sklepie, od razu nam podgrzewają w mikrofali, dają nam ciepłe takie kanapki. No niestety trzeba sobie radzić. Często właśnie nie było opcji zjedzenia tutaj w lokalu, także do sklepu na jakieś szybkie zakupy, powrót na hotel, zjedzenie, no i ruszamy dalej w trasę. Jeżeli chodzi jeszcze o ceny, bo wiem, że to Was interesuje, no to jest zdecydowanie drożej niż na przykład na Ao Nang, Phuket. Za sam nocleg zapłaciłem około 250 zł za 2 dni, czyli mamy 125 zł za dobę. No standard nie był jakiś za ciekawy, jak możecie zobaczyć teraz na załączonym tutaj materiale. Jedzenie w sklepach też o wiele droższe, w restauracjach tak samo, także no zdecydowanie koszta już na tych wyspach idą o wiele, wiele do góry. No i kolejna podróż była na Phuket, 300 batów, jest to około 37 zł. Ale jeżeli chodzi o Phuket, później Malezję, Dżakart, Bali, może poruszę w kolejnych materiałach, bo ten widzę trwa 10, no już w sumie prawie 15 minut. Także jeżeli macie jakieś pytanka, to piszcie śmiało w komentarzach. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, dajcie łapkę i widzimy się w kolejnych vlogach. Pioneczka.